dwa tysiące dwanaście C Light. Pierwsze miejsce zajęła Koziel Amelia z klubu S G A Szczecin. Miejsce drugie zajęła Marchuk Solomija z klubu O K Diusz Awangard Rowno. Miejsce trzecie zajęła Derkowska Katarzyna z klubu S G A Szczecin. Miejsce czwarte zajęła Gurina Zlata z klubu S G Grand Rhythmic Kiew. Miejsce piąte zajęła Borowski Maja z klubu S G A Szczecin. Dziękujemy.